Cześć, tu Monika z Glov. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o masełku do ust, które zdobyło uznanie tysięcy wizażanek i otrzymało nagrodę Kosmetyk Wszechczasów. Jest to wygładzająco-nawilżające masełko do ust Glov Lip Harmony. Zgodnie z filozofią marki Glov zmiksowaliśmy tutaj składniki innowacyjne i naturalne. Trzema wiodącymi składnikami jest retinol, skwalan i Lipex Essence. Bioretinol ujędrnia i wygładza drobne zmarszczki na ustach i w okolicy ust. Skwalan jest jak woda dla spragnionych ust, a Lipex Essence nadaje ustom niesamowitej delikatności. Jak to pięknie pachnie! Cudowne uczucie na moich ustach, kiedy ja czuję, że moje usta się regenerują. Masełko możesz traktować też jak maskę na noc. Kiedy nakładam grubszą warstwę, z rana budzę się ze zregenerowanymi ustami, pięknymi, pełnymi i miękkimi. Masełko jest idealnym uzupełnieniem pielęgnacji po peelingu ust, w szczególności po skrabeksie, kiedy nasze usta wymagają pełnej regeneracji. Warto nałożyć grubą warstwę masełka na usta.